Siemaneczko, witajcie, tu Kifi, a to kolejny odcinek z Pet Simulator X i to jest odcinek, w którym, słuchajcie, ktoś z was dostanie huge peta, a to dlatego, że mija już tydzień powoli od ostatniego filmu, w którym rozdawałem wam huge peta z okazji 40 tysięcy subów. No a to oznacza, że dzisiaj po prostu go wylosujemy, także zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo jak wbijecie 50 tysięcy, to rozdaję kolejnego huge peta, pamiętajcie o tym, także subskrybujcie i namawiajcie tutaj ziomeczków swoich, żeby też subowali, bo wtedy będzie jeszcze więcej huge petów fajnych do rozdania. No ale teraz cóż, przejdźmy chyba do tego, na co czekacie, czyli do losowania. Jesteśmy na stronce, dałem link, no i słuchajcie, załadujmy sobie wszystkie komentarze, będzie ich na pewno całkiem sporo. No i teraz czas poznać zwycięzcę. Standardowo, jeżeli widzicie swój nick tutaj, to piszcie i wygrywa Aleksandra. Witam, bardzo chciałabym mieć huge peta, bo mam ich 0. Proszę, chcę serię do rytmice pet, please. Nie wiem, o co chodzi tutaj z tą końcówką, ale jeżeli nie masz żadnego huge peta, no to słuchaj, idealnie się trafiło, bo właśnie wygrywasz jednego. Także Aleksandra, gratuluję ci, albo duży Igor, bo chyba taki masz nick w Pet Simulator, więc w sumie to nie wiem, jaki masz nick tak naprawdę. Możesz dać znać w komentarzu, pochwalić się, że to ty wygrałeś bądź wygrałaś. No i słuchaj, huge pet dla ciebie. Oczywiście jaki to miał być huge pet? Huge Pterodactyl jest nawet podpisany, także gratulacje, wygrałeś aś, bo w sumie to nie wiem. Huge peta, proszę bardzo, duży Igor. W takim razie, no to się dzieje, to się dzieje. 3, 2, 1, wysyłam. No i czy się wyśle? Raczej się wyśle. No i pięknie, widzowie, mamy huge peta rozdanego. Bardzo się cieszę zawsze, że mogę wam te huge pety rozdawać. To jest mega fajne uczucie. Uwierzcie mi, że to jest mega fajne uczucie, jak coś komuś można dać. Także pamiętajcie, żeby dać na przykład suba. <laughs> Może możecie na przykład dać suba i na 50 tysięcy znowu rozdamy jakiegoś huge peta. Dzisiaj, słuchajcie, ja jeszcze troszkę powymieniam swoje huge pety, także spokojnie, zostańcie do końca odcinka, bo będzie ciekawie. Ale teraz odbierzmy sobie Daycare. Może będzie tutaj jakiś huge pet. No niestety huge peta tutaj nie ma, ale przynajmniej Doodle Coinsy teraz się farmią, a warto te Doodle Coinsy farmić, no bo wiecie, teraz są nowe jajka i jakiś opening robić. Ja co prawda ostatnio za dużo nie gram, ale no słuchajcie, jak już gram, to słuchajcie, trzeba farmić. Zobaczmy, co jest tutaj jeszcze w merchancie, okej. Ej, w sumie nie, dobra, nie warto, nie warto. Lećmy od razu na Trading Plaza, potem oczywiście pójdziemy sobie na gifty i rozdamy jeszcze inne pety, więc spokojnie, to nie koniec rozdawania na dzisiaj. Lećmy na Trading Plaza Pro, niech będzie Pro. Dobra, jesteśmy na Trading Plazie, jak widzicie, jest tu całkiem sporo ludzi z naprawdę fajnymi petami, ale ja zacznę od stanowiska. Czy ja mógłbym gdzieś swoje stanowisko zająć? Może być tutaj, chociaż no nie jest najlepsze miejsce. Dzisiaj, słuchajcie, wystawiamy huge. Tak, to właśnie ten moment. Huge Pixel Cat, który jest warty około 25 bilionów. Wystawimy go za 24,5 biliona. Zobaczymy, czy ktoś będzie chciał go kupić. Nie, nie za 245, troszkę, troszkę przesada. Dobra, ten przecinek chyba nie zadziałał. Nie tak miało być. Jeszcze raz, więc Huge Pixel Cat, tak, to był ten. I ten też w sumie możemy wystawić. Mam dwa Pixel Caty, 24, Kropka 5 biliona. Czy teraz to zadziała? Teraz to powinno zadziałać. 24,5 biliona. To jest całkiem dobra cena. Mam nadzieję, że ktoś się skusi. My, słuchajcie, zrobimy sobie jedną rzecz. Na początek wyłączę sobie pety innych graczy. Tak, słuchajcie, żeby tutaj było tak czyściej, że tak powiem. A teraz jakoś trzeba zachęcić ludzi, żeby tutaj przyszli do mnie. Oczywiście parę party dogów. Myślę, że może tutaj zachęcić ludzi, na przykład po jednym dżemie. Standardowo to jest zawsze fajne. Także zapraszam do, słuchajcie, mojego stanowiska. Zobaczymy, czy ktoś kupi. Przy okazji mogą kupić te huge pixel caty, bo chciałbym kupić coś nowego. Dobra, party dogi schodzą, a także reklama się robi. A tymczasem zobaczmy, co to jest. Huge Scary Cat, ok. Huge Elf Dog, Huge Cupid Corgi. Tutaj są ciekawe pety, na przykład Clover Unicorn, słuchajcie, no tego nie miałem jeszcze. Huge Green Balloon Cat za 65 milionów. No słuchajcie, jakby nam kupili, to mogłoby nas stać. Znaczy jeszcze nie, ale powoli by nas mogło być stać już na to. Ale najpierw popatrzmy jeszcze na inne pety, bo ja dzisiaj chciałbym jakiegoś nowego huge peta przytulić na pewno. Wiadomo też, że chciałbym Huge Bread Shiba, no ale do tego to jeszcze daleko, bo widziałem, że chodzą tak no mniej więcej po 1 trylion. O, tutaj słuchajcie, ktoś sprzedaje Huge Doga. Ja nigdy jeszcze nie miałem Huge Doga, po prostu Huge Doga, naprawdę. Jeszcze nigdy go nie miałem w ekwipunku, więc to by był dla mnie też ciekawy pet. Dobra, tu ktoś Pixel Cata sprzedaje po 22,5, także słuchajcie, jest konkurencja. Myślę, że powinniśmy zmienić serwer. Pet Simulator Pet Simulatorem, ale pewnie wiecie, że już niedługo wychodzi Jumping Pet Simulator, czyli nowy tryb od Yoshiego. Dlatego jeżeli chcesz zgarnąć dzisiaj jakiegoś fajnego peta, to wejdź proszę w link w opisie, gdzie jest link do gry Yoshiego, zostaw followa, dodaj też do ulubionych, no i wszystkie inne potrzebne linki do Discordów, do grup są w opisie. Ja się mega jaram na tą grę, także dlatego wam o tym mówię. Jak to zrobicie, dajcie znać w komentarzu. Dobra, jestem na następnym serwerze, spróbujemy tutaj sprzedać swoje pixel caty, bo to je głównie bym chciał sprzedać na ten moment. Pixel caty to dobra, to wystawiam po 23 biliony, słuchajcie, jak tak nisko one chodzą jednak. Sprzedajmy, zobaczymy, czy ktoś kupi. I standardowo tutaj też możemy zrobić małą reklamę partodogami, chociaż nie wiem, to jest chyba zwykła Trading Plaza, tak w sumie wpakowało mnie chyba na zwykłą Trading Plaza z tego, co widzę teraz. Zaraz zobaczę sobie. Tak, dobra, zdecydowanie to jest zwykła Trading Plaza, więc nie wiem, czy tutaj ludzie kupią moje Pixel Caty. Może ktoś się znajdzie. Ej, widzowie, mam pomysł, a gdyby te Pixel Caty wystawić na aukcję, no tak, zapomniałem, że to jest możliwe, tylko nie wiem, czy się opłaca to wystawić na zwykłej Trading Plazie, czy lepiej iść na Pro, chyba lepiej pójdę na Pro, więc słuchajcie, idziemy na Pro Trading Plaza i wystawiamy na aukcji. W takim razie, słuchajcie, listujemy peta na aukcji, bierzemy, no ustawmy cenę od 20 bilionów, zobaczymy, czy, no myślę, mam nadzieję, że tutaj podbiją całkiem sporo, bo 20B to jest naprawdę mało, także zobaczymy, czy ktoś w ogóle będzie chętny, żeby to kupić. Aukcje są fajne, bo to jest takie, wiecie, emocjonujące, więc <laughs> mam nadzieję, że ktoś w ogóle będzie chciał tego Pixel Cata kupić, bo no pewnie ludzie mają dużo takich petów na Pro Trading Plazie, ale zobaczymy, 20 bilionów, minuta leci, czy ktoś w ogóle podbije? No proszę, niech ktoś podbije. Chciałbym go sprzedać tak za... O, dobra, słuchajcie, ktoś tam chce, ktoś chce za 20 bilionów, ale to jest za mało, nie no, dajcie dalej. Napisałem, że aukcję mam, bo słuchajcie, mam nadzieję, że ktoś zwróci uwagę. Nie, no za 20 bilionów ja to sprzedam, nie no, ktoś musi podbić, 30 sekund jeszcze, proszę, podbijcie. To nie jest tyle warte. Czy ja pierwszy raz stracę na tej aukcji? No nie chciałbym stracić na aukcji, ale to może tak być, to może tak być, jak nikt nie podbije teraz.
Okej, dobra, ej, no ktoś podbił od naprawdę 200 tylko milionów? Nie no, tak nie może być. Dobra, ale zaczyna się, coś tam się dzieje. 13 sekund do końca. To się nie przedłuży? Słuchajcie, ostatnie sekundy. Nie no, dobra, podbijajcie, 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 no dajcie mi chociaż 23 biliony, proszę. Tak nie może być. 3, 2, 1. Okej, dodatkowe 15 sekund. Jest podbicie, słuchajcie, 27. <laughs> To jest fajne, mimo wszystko to jest fajne. Dobra, już jest 21 bilionów prawie. Więc dobra, robi się, okej, no ale za 23 chociaż, żeby to kupili, 23. No i za 20,9 i ja z tego dostałem jeszcze 19,9. Dobra, to nie był dobry deal, to nie był dobry deal z tą aukcją. No ale dzięki temu chociaż mamy 38 bilionów, może coś za to kupimy za 38 bilionów. Jolly Penguina, czy ja mam Jolly Penguina? Mam Jolly Penguina w wersji Golden. Co to są za mocarne pety w ogóle? 63,1. Znaczy ja widziałem, że teraz są jeszcze mocniejsze, dużo, dużo mocniejsze. <gasps> Huge Neon Griffin, czy ja mam Huge Neon Griffina? Ej, prawdopodobnie nie mam Huge Neon Griffina, więc to chyba będzie pet, który kupię. A Huge Mosaic Griffin? Tego chyba też... Czekaj, czy ja mam Huge Mosaic Griffin? Nie, Huge Mosaic Corgi. Huge Crystal Dog. Ej, to będę miał do kolekcji Huge Mosaic Griffina, którego nie miałem. To jest chyba najlepsza opcja tutaj. No oczywiście są jeszcze inne huge pety, których nie miałem. Ale tak, dobra, chyba skuszę się na to, tylko 35,5 biliona. Ja muszę sprawdzić, czy to jest dobra cena. Kurczę, troszkę drogo. Przepłata tak mniej więcej o 1,5 biliona, bo po 34 biliony chodzi. Dobra, napiszę mu na priv, bo nie odpisuję tutaj mi na czacie. Okej, zgodził się na 34 biliony. W takim razie, słuchajcie, zaraz będzie zdejmowany ze sklepu i będę miał nowego huge peta. Mega się cieszę, że z Mosaic Griffin to będzie, bo bardzo, bardzo lubię takie pety. Dobra, bacon. Wysyłam już tutaj trade offer. Okej, zignorował, czyli jeszcze nie zdjął. A, 34 biliony, dobra. No to słuchajcie, kupujemy. Kupujemy za 34 biliony i mamy nowego Huge Mosaic Peta. Dobra, teraz to dobrze wygląda. Mozaiki sobie wszystkie załóżmy. Dobra, zobaczcie, fajny team. Fajny team, podziękuję mu jeszcze. No i dobra, słuchajcie, dobra, teraz już fajnie, jestem zadowolony, mam nowe huge pety. Lecimy wysłać parę petów do was. Wybieramy więc parę osób, którym wyślę tutaj pety jakieś losowe, więc niech będzie, proszę bardzo, Safari Cat w wersji Rainbow, proszę bardzo, leci jako pierwszy pecik. Następna osoba dostanie dzisiaj Party Doga i ostatnia osoba dostanie Party Cata. Także piszcie komentarze, jeżeli chcecie dostać peta. No ja mam dzisiaj fajny team, jeszcze mam inne Crystal Dogi. Dobra, to już w następnym odcinku. Do następnego, siema, cześć!